Szanowni Państwo, Panie Ministrze, dzisiaj jest dzień wyjątkowy, bo dodajemy koksu do papierów na warszawskiej giełdzie.
Tymi właśnie słowami wicepremier, minister gospodarki Waldemar Pawlak obwieścił debiut Jastrzębskiej Spółki Węglowej na Giełdzie Papierów Wartościowych.
To jest dzień bardzo specyficzny, bo notowana będzie na giełdzie, na przejrzystej platformie największa spółka produkująca koks w Europie. Produkuje osiem milionów ton koksu i to jest bardzo wymowne, tak jak pan minister Grad wspomniał, że przełamujemy te schematy myślenia.
Na warszawski parkiet trafiło blisko trzydzieści dziewięć i pół miliona akcji za kwotę pięciu miliardów trzystu siedemdziesięciu milionów złotych. Jednocześnie Skarb Państwa zachował pięćdziesiąt jeden procent akcji spółki, czyli tak zwany pakiet kontrolny. Pierwsze transakcje zawarto po kursie stu czterdziestu złotych i pięćdziesięciu groszy.
To, co jest też ważne dla warszawskiej giełdy, to wzbogacenie tej oferty o dużą przemysłową firmę. Była taka opinia, że zbyt dużo jest instytucji finansowych w tym głównym indeksie. Teraz będzie to na pewno bardziej zróżnicowane, bardziej różnorodne, z większą opcją na inwestowanie.
W skład Jastrzębskiej Spółki Węglowej wchodzi pięć kopalń węgla kamiennego: Borynia-Zofiówka, Budryk, Jas-Mos, Krupiński i Pniówek, w których wydobywany jest węgiel koksowy oraz węgiel do celów energetycznych. W skład grupy wchodzi również koksownia Przyjaźń.
Zarządzamy złożonymi procesami produkcyjnymi, ale tak naprawdę nasz biznes jest prosty. Produkujemy węgiel koksowy, koks, węgiel energetyczny, produkujemy energię elektryczną. To zdanie powtarzaliśmy wspólnie z całym zarządem jakieś sto razy przez ostatnie trzy tygodnie. Ci, którzy z nami byli, spotykali się z inwestorami, inwestorzy, którzy uwierzyli w to zdanie, słyszeli to i uwierzyli, że ta firma będzie się rozwijać, że to jest dobra firma, że to jest największy producent węgla koksowego w Europie, który dos-, dysponuje największymi złożami.
W dwa tysiące dziesiątym roku w kopalniach J S W wydobyto ponad dziewięć milionów ton węgla koksowego, w tym prawie osiem milionów koksowego typu trzydzieści pięć oraz ponad cztery miliony ton węgla do celów energetycznych. Co prawda zdaniem analityków debiut największej polskiej spółki węglowej nie zachwyca, ale wicepremier Pawlak jest dobrej myśli.
Inwestowania w tą spółkę grzejemy aż miło. Życzę.
To jednak najbliższe tygodnie pokażą, czy kursy akcji Jastrzębskiej Spółki Węglowej usatysfakcjonują inwestorów.